<laughs> Lecimy. Cześć, to Jerzy Ro i Metody na przeszkody. Zaczynam nową serię, w której no właśnie pro metody na przeszkody i doświadczenie innych, innych, często tych, od których ja się też uczę i uczyłem, więc na pierwszy ogień w pierwszym odcinku Łukasz Wańczyk i pogadamy ogólnie o jego podejściu, o technikach, o tym, co sądzi o przeszkodach, jak ta jego droga wyglądała, no i jeszcze kilku innych rzeczach. Także dzięki wielkie za przyjęcie zaproszenia.
Ja również dziękuję. Witam wszystkich. <laughs>
No i troszkę żeśmy sobie już wcześniej pogadali, ale tak pokrótce właśnie jakby twoje podejście, twoja filozofia nauczania i w ogóle pokonywania przeszkód i przekazywania tego innym.
Filozofia.
No, filozofia, metodyka, sposób, metody, wszystko co właśnie...
Metodyka. Eee, myślę, że jakieś konkrety by się przydały, bo ciężko jest tak ogólnie powiedzieć. Eee, ja bardzo zwracam uwagę u nas na treningach, na zajęciach właśnie na podejście techniczne. Eee, tak naprawdę nie ma jakiejś e, literatury na ten temat. Wszystko robię gdzieś na zasadzie własnego doświadczenia jako zawodnik, jak startowałem. No i też y, jakaś wiedza, y, moja, wykształcenie. Próbuję też połączyć to wszystko e, w jedną całość. No i na tej bazie jakby nauczać ludzi. E, tak jak mówiłem, nie ma żadnej książki na ten temat. Mam nadzieję, że może, może, może <laughs> coś napiszemy.
No właśnie to się zrodził taki pomysł, że <laughs> nie ma, nie ma, ale będzie.
No, także no, filozofia u mnie zawsze była podejście do wszystkiego, co wcześniej robiłem, taka, że żeby podejść do tego jakby technicznie, gdzieś tam metodycznie. E, wiadomo, żeby sobie przede wszystkim nie zrobić krzywdy. Także u nas gdzieś tam na treningach dużo zwracamy uwagę na, na technikę, na, na podstawy, fundamenty, bo od tego się tak naprawdę zaczyna. Każda zresztą dys- dyscyplina powinna się opierać gdzieś o fundamenty, podstawy.
No i właśnie, przychodzi do ciebie ktoś, kto zobaczył tam na Spartanie, przelatują te kółka, prawda, jednorącz, swingi i tak dalej, no i przychodzi do ciebie taki ktoś, kto, no powiedzmy, no nie wstał bezpośrednio z kanapy, no ale no chce się nauczyć, e, nauczyć pokonywania, no trzymajmy się tutaj kółek, no bo to jest takie najbardziej uniwersalne. No i co, co wtedy, co wtedy robisz, jakby te, jaką technikę sugerujesz takiej osobie?
Eee, no właśnie, tutaj jest częsty błąd, że ktoś się naogląda, jak, jak inni latają i też chce latać. Nie ukrywam, to jest bardzo, bardzo fajne uczucie, jak lecimy na jednej ręce swingiem pięknie, daleko e, i, i każdy by chciał, widząc to, od razu się czegoś takiego nauczyć. Em, tu się od razu pojawia najczęstszy błąd, czyli błąd szczerbatego na suchary. E, czyli ktoś zobaczy i od razu przychodzi i, i chce latać, nie mając na przykład jeszcze wcześniej do czynienia z innym sportem, bo jeszcze jak ktoś ma jakieś bazy, podstawy w innych dyscyplinach sportu, no to E, tutaj może, może sobie nawet całkiem dobrze poradzić, ale mówimy o takiej osobie początkującej, całkowicie początkującej, która nie miała do czynienia gdzieś tam dłużej z jakimś sportem, nie ma fundamentów. No to najczęstszy błąd, który popełnia, to jest właśnie błąd szczerbatego na suchary. Zobaczy i od razu chce robić dokładnie tak samo. Przychodzi, szarpie się, nie mając żadnych właśnie fundamentów, podstaw siły, siły ogólnej, siły specjalnej. No i przede wszystkim nieznajomość techniki, tak? Także tego staramy się nie robić i tego ja staram się gdzieś tam nauczać. Ciężko jest czasami ludziom przetłumaczyć pewne rzeczy i to często się kończy gdzieś w perspektywie czasu kontuzjami, bo nie, nie od razu, nie w danej chwili dochodzi do jakiegoś urazu, tylko to się gdzieś kumuluje, zbiera, zbiera. No i później dochodzi do jakichś takich kontuzji, urazów przeciążeniowych. E, więc, więc jeśli mamy taką osobę, która, która jest początkująca, staramy się ją, staram się ją nauczyć przede wszystkim podstaw, fundamentów, jakim jest na przykład podciąganie siłowe. To jest jakby baza do, do naszych, na, naszej dyscypliny. E, tutaj obok można dodać kolejne ćwiczenie, to jest siła ogólna jakby chwytu, wiszenia. Z tych dwóch sił ogólnych, czyli siły ogólnej w podciąganiu i siły ogólnej jakby chwytu, można dodać siłę specjalistyczną, na przykład w podciąganiu, na różnych innych chwytach, kulki, nunchaki, cokolwiek sobie nie wymyślimy, można przełożyć właśnie na taki bardziej ukierunkowany, ukierunkowane podejście siłowe, czyli bardziej takie specjalistyczne pod kątem naszej dyscypliny. Tak samo siłę chwytu można przenieść z ogólnej, czyli ze zwisu zwykłego na drążku, można przenieść na e, siłę jakąś specjalistyczną, czyli tak samo wiszenie na kulkach, wiszenie na, na nunchakach, wiszenie na jakichś tam krawędziach, mniejszych, większych. Także to tworzy jakiś taki bazę, fundament siłowy. No i do tego dobrze jest dodać e, technikę. Technikę, czyli to, co na przykład ty prezentowałeś na swoim filmiku, jest genialny. Tutaj możesz, Jurek, to podlinkować, żeby sobie ludzie mogli zobaczyć, bo to jest właściwie no, dokładnie tak, jak ja gdzieś tam nauczam, tak jak nauczamy tutaj z trenerami na, na zajęciach wszystkie poszczególne techniki, łącznie z błędami, bo dokładnie te same błędy gdzieś tam e, staramy się eliminować, ucząc ludzi od podstaw, więc obejrzyjcie sobie ten filmik, Jurek myślę, że go tam e, dołączy.
Dzięki.
I, i to jest tak naprawdę baza. Ja może troszkę inaczej jakby dzielę niektóre ćwiczenia, e, jakby z tych podstawowych sposobów, później wychodzę e, do bardziej średnio zaawansowanych, które są e, na bloku, czyli na zgiętych łokciach. To są bardziej takie techniki średnio zaawansowane.
I właśnie w kolejnym tutaj, w kolejnej części tego odcinka pokażemy, Łukasz pokaże swoje podejście, jak on to rozkłada, tak jak właśnie zaczął um, teraz mówić.
No, także łącząc tą siłę ogólną, siłę specjalną z techniką, Jakby uzbrajamy tego początkującego w możliwości do pokonywania przeszkód. I jeśli ktoś opanuje te podstawy, tak naprawdę te podstawowe techniki, to może przenieść je na dowolną przeszkodę. Gdzieś tam oczywiście może być jakaś mała gwiazdka, bo niektóre rzeczy nie da się w stu procentach, są jakieś tam wyjątki, ale tak naprawdę y, każdą z tych technik jesteśmy w stanie przenieść na dowolną przeszkodę, jakąkolwiek byśmy sobie nie wymyślili.
Dobra, bo jeszcze jedna taka kwestia. No bo przychodzę do ciebie, no ale jestem dziewczyną i jak usłyszałam o podciąganiu, to już się przerażam i w ogóle mogę się odbić ze strachu o, no, o szybę drzwi i w ogóle nie wejść.
Mhm.
No bo właśnie też takie, ja się z tym spotkałem u dziewczyn. No, że właśnie one, no jakby po pierwsze boją się tego, że się rozrosną jakoś nie wiadomo i, i będą wyglądały jak kulturystki, to oczywiście nie jest prawdą i to by trzeba było zupełnie inny trening wprowadzić, żeby ta masa urosła taka, żeby no dziewczyna mogła, nie wiem, z takich powodów estetycznych, no uważa, że wygląda jak mężczyzna i tego może nie chcieć, prawda? Więc jakby to jest coś, co, co, co uważam, że to nie grozi w ogóle. No ale kwestia, no właśnie podciągania dla kobiet, jak, jak to, jak ty to widzisz tutaj, jak widzisz to w kontekście technik pokonywania przeszkód, na przykład możliwości wyrabiania chwytu, jak to biologicznie też, czy kobiecie na przykład łatwiej będzie wyrobić siłę barków i chwytu, czy też pracować nad tą siłą, która jest potrzebna do zrobienia, no powiedzmy tam siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu podciągnięć. Nie mówię tutaj o jakimś tam poziomie ninja i najbardziej topowej elity, ale powiedzmy takim
Początkującej osobie.
średnio do średnio zaawansowanego, zaawansowanego, gdzieś mniej więcej tutaj.
Mm. No tutaj myślę, że trzeba gdzieś to y, połączyć. Wiadomo, jest, jest to dosyć duża bariera dla osób, y, dla kobiet początkujących, e, żeby wykonać chociażby to jedno podciągnięcie. E, są różne techniki, różne sposoby e, budowania tej siły i to nie musi być tak, że ktoś y, się podciągnie albo ma cel, że w ciągu miesiąca musi się podciągnąć i koniec.
Okej, czyli tak wstępnie ogólnie powiedzieliśmy tutaj, Łukasz powiedział o przygotowaniu siłowym, które jednak no jest jednym z, no, z najważniejszych fundamentów. Zanim pokażemy w praktyce twoje podejście na kółkach czy na innej przeszkodzie tutaj, to jeszcze to z mojej strony takie jedno pytanie, które... No ile osób, tyle podejść, ja lubię zbierać różne argumenty. Rękawiczki w O C R.
Rękawiczki. Ja nie używałem nigdy, y, nie miałem takiej potrzeby. Tfu, tfu, może gdzieś tam na pierwszym czy na drugim biegu, może gdzieś tam lekko zdarłem skórę, ale to było dawno temu, w dwa tysiące trzynastym roku.
I od tamtego momentu zerwałeś skórę?
Od tam nie, ani razu.
No i właśnie teraz jest pytanie dlaczego, bo Od czego zależy, że niektóre osoby czasami nawet ze sporym stażem, no rzeczywiście regularnie tą skórę zrywają?
Mhm.
No od czego nie, no bo...
E, Wiesz co, nie znam odpowiedzi. Każdy jest inny. Wydaje mi się, że trzeba po prostu znaleźć dla siebie gdzieś tam rozwiązanie. E, Czy używamy rękawiczek, czy, czy nie, jak używamy, to jakich, e, czy używamy magnezji, czy nie. Ja dawniej miałem bardzo długo taką, takie podejście, że, że trenujemy bez magnezji. E, To miało swoje plusy, miało też swoje minusy. E, Teraz gdzieś tam e, może częściej dopuszczam tą magnezję, e, aczkolwiek no wcześniej e, ja nigdy nie używałem magnezji i też proponowałem ludziom, żeby tego nie robili, e, bo na biegach wiadomo jak jest, są różne warunki atmosferyczne, e, jest błoto, więc e, no, pasuje też trenować e, w takich warunkach, gdzie, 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 gdzie się startuje, tak.
No to gdzie tego nie ma.
No, e, poza tym wiele biegów gdzieś tam e, zabraniało używania magnezji na przykład, teraz już się to może gdzieś tam zmieniać, nie? Więc ja jakby nigdy nie używałem nawet magnezji. Em, Też co do na przykład obcinania skórek, y, gdzieś tam y, piłowania, niektórzy jakieś żyletki obcinają. Ja nigdy tego nie robiłem. E, Tak naprawdę e, trenuję do momentu, trenuję. Teraz się troszkę ruszam, może już nie trenuję, teraz się trochę ruch, ruszam, ale dawniej jak trenowałem, to trenowałem do momentu, gdzie już czułem, że ręce mam mocno zmęczone i że na przykład za chwilę mogę zerwać skórę. Więc y, wtedy odpuszczałem.
Mhm.
Wtedy odpuszczałem. E, I, I nigdy nie piłowałem żadnych, y, po prostu był taki moment, że na przykład gdzieś tam przy kąpieli, czy gdzieś poszedłem popływać, to te, ta skóra zaczynała sama schodzić, a pod spodem już miałem taką właściwie dobrą i gotową do następnego treningu. Bo wiem, że niektórzy, którzy zdzierali specjalnie, piłowali, y, jakby y, ściągali ten, ten taką grubszą warstwę, to pod spodem mieli taką bardzo delikatną skórę i jakby na następnym treningu często tą skórę zrywali. Ja, ja nigdy tego nie robiłem. Tak naprawdę ta skóra sama gdzieś odchodziła, nie używałem żadnych rękawiczek, magnezji też nie, ani tym bardziej, ani tym bardziej kleju.
Okej, no właśnie, czyli mamy ta sama, ten sam cel realizowany różnymi strategiami, bo ja też nie, nie zerwałem nigdy tutaj tych odcisków właśnie, które się robią, ale z drugiej strony spumeksowywuję, ścinam i używam rękawiczek i czasami magnezji, prawda? No i ten sam cel, różne strategie. No i właśnie to jest coś, co mi się ogromnie podoba, że można różnie podchodzić, to nie, nie, nie jest tak, że ja za wszelką cenę mam rację i musicie wszyscy używać rękawiczek. No, każdy wybiera.
No właśnie nie, każdy, każdy musi znaleźć dla siebie, dla siebie metodę, podejście, nie? Sposób.
I jeszcze zanim zaczniemy, jedno tak pokrótce, strach na przeszkodach. Bo ja powiem tak ze swojego doświadczenia, no to przelatywanie to już tam dwa czy trzy lata chyba w tym momencie robię i czasami mam tak, że pomimo, że umiem to zrobić, no to włącza mi się strach i boję się i te próby się okazują nieskuteczne. Jakby Jaki masz sposób, żeby sobie z tym radzić? O czym cię to informuje? Co to jakby... Czemu się tak często boimy właśnie na, na niektórych przeszkodach? Ja mówię tutaj o przelatywaniu, ale jak zaczynałem i byłem na pierwszym swoim ever Spartanie, to ja w połowie czterometrowej liny nogi miałem jak z galaretu.
Mhm.
Prawda? Czyli no, gdzieś ten strach jest, no i jak sobie, co, co, co robić po prostu tutaj?
No to jest dobre pytanie. Szczerze to nawet y, nie wiem, czy jestem dobrą osobą, żeby tak y, o to zapytać, bo e, często widziałem u siebie coś takiego, że coś, co na mnie działało, niekoniecznie e, działało, sprawdzało się u innych. Tak samo sposób przejścia jakiejś przeszkody e, niekoniecznie był, był dobry dla innych, albo nawet jeszcze inaczej. E, Jeśli ja na przykład układałem jakiś tor, zajęcia, cokolwiek, to nie zdawałem sobie sprawy, że w tym momencie, w tym miejscu ktoś może mieć z tym problem, bo wydawało mi się takie, takie oczywiste. Tak samo z tym strachem. Jakoś nigdy nie miałem z tym problemu i tak naprawdę nie pamiętam, żeby jakieś przeszkody gdzieś we mnie budziły strach. Wydaje mi się, że to jest kwestia świadomości, świadomości ciała, doświadczenia. Na W F-ie mieliśmy dużo fajnych takich dyscyplin. Podstawową dyscypliną u mnie, mi się wydaje, w O C R-ach to jest gimnastyka. Tam naprawdę można zbudować i super fundamenty do tego, żeby trenować O C R i ninja. No i też jest dużo elementów takiej świadomości ciała, przełamywania strachu. Z tego, co pamiętam, to tam w niektórych elementach się bałem. Niektóre elementy gdzieś wzbudzały we mnie strach i jak już je opanowałem, umiałem, no to, no to już, już było okej. I, i może jakby te podstawy, ta świadomość ciała, e, gdzieś tam wiedza, doświadczenie przeniesione na O C R sprawiło to, że tak naprawdę no chyba żadnej przeszkody tak nie, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, żebym się bał. Teraz nasz sport strasznie ewoluował i O C R, i ninja, i pamiętam czasy, kiedy yy, zaczynaliśmy pierwszy bieg, yy, właśnie to był Spartan Race, yy, jak była przeszkoda yy, wejście na linę, to to było takie wow, ale duża lina, pięć metrów, trzeba wejść. Yy, albo były pierwsze ringi, to ludzie no, po prostu patrzyli na to jak na jakiś...
Co to jest, no?
Tak, dokładnie. No w tej chwili to już mamy takie cuda na kiju, różne dziwne przeszkody, różne chwyty precyzyjne, precyzyjne, trudne, na różnych wysokościach, na różnych odległościach, po prostu no, mm, jest coraz trudniej, tak?
To jest osobny temat, czy...
I te rzeczy, i te rzeczy, i te rzeczy, i te rzeczy rzeczywiście mogą gdzieś wzbudzać pewien strach. Więc, więc nie wiem, czy do końca Ja jestem taką osobą dobrą, żeby o to zapytać, bo mnie takie rzeczy nie przerażają, ale ja z doświadczenia prowadząc treningi, zajęcia już wiem, które rzeczy, gdzie, jak ludzi mogą, mo-, mogą, mogą jakby przerazić.
No. No tak, właśnie ja, ja uważam, że bardzo dobro, no bo właśnie jesteś kimś, kto się nie boi, no i teraz bardzo konkretnie odpowiedziałeś, co zrobiłeś wcześniej, że ty się nie boisz, czyli jakby czego to jest efektem, jak dla mnie, dla mnie duży konkret.
Wydaje mi się, że podstawa to jest no, doświadczenie, doświadczenie i, i świadomość ciała. Jeśli jesteśmy w stanie kontrolować to, co robimy, wiemy i robimy to przez dłuższy czas. Przykład prosty, właśnie chodziłeś do mnie na, na skoki. No jeśli ktoś coś robi pierwszy raz, no to ciężko jest robić to jakby pewnie, nie bojąc się. No ale jeśli to powtórzymy sto razy, dwieście razy nam wyjdzie, no to już mamy to doświadczenie i tą świadomość, która nam pozwala gdzieś może w mniejszym stopniu bać się tego elementu, nie? Także ja myślę, że, że to wpływa na to, czy się boimy, czy się nie boimy. A co z tym robić? No, no to to już wchodzimy gdzieś też w jakiś taki osobny temat psychologii, sportu i, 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 i są różne metody, techniki radzenia sobie gdzieś tam ze stresem.
Tu jest bardzo dużo, ale to jak ja bym się włączył tutaj w ten temat, to byśmy dwie godziny, więc, więc to jest kwestia właśnie, no też poczucia wartości samooceny, często ten stres właśnie jest podpięty pod strach przed oceną, takie rzeczy, kiedy po prostu boimy się, że inni nas krytykują, że nas wyśmieją, no kultura skupiająca się wyłącznie na błędach, na właśnie skupianiu się na słabych stronach.
No, no domyślam się, domyślam się.
Jak mam na świadectwie jedną trójkę, a resztę piątki, no to gdzie idzie największa koncentracja? No właśnie na tą trójkę. Tyle pokrótce o psychologii, to jest moja działka, ja tutaj więcej filmów pewnie będę na ten temat robić. A teraz przejdziemy do praktycznej, do konkretów, do praktycznej prezentacji technik pokonywania przeszkód przez Łukasza Wańczyka, jednego z moich mistrzów.
Do konkretów. No to będzie właściwie tak naprawdę trochę powtórka tego filmiku, o którym wcześniej mówiliśmy, do którego Was odsyłam.
Ale zawsze zobaczycie troszkę inne podejście niż moje. No i co dwie głowy, to nie jedna. Także lecimy. To były metody, typy i techniki pro metody na przeszkody Łukasza Wańczyka. Ogromne dzięki za udział, za pomoc, za podzielenie się wiedzą.
Również dziękuję za zaproszenie.
Proszę bardzo, ogromna przyjemność po mojej stronie. No i zapraszamy na... Dzięki za oglądanie i zapraszamy na kolejne odcinki, w których Łukasz pokaże jeszcze kilka przeszkód i to, jak adaptuje te techniki pokazane na kółkach na inne przeszkody.
W ogóle to mam pomysł, jeśli macie jakieś pytania albo pomysły, co moglibyśmy dla Was nagrać, pokazać, to też możecie wrzucać w komentarzach, pisać, co byście chcieli zobaczyć.
Także dokładnie, przyjmujemy zamówienia. Dzięki i do zobaczenia.